Drogi wrażliwy przyjacielu, wiem, jak łatwo jest poczuć, że twoja sztuka jest za mała, za cicha, niepotrzebna. Wiem, jak łatwo jest uwierzyć tym, którzy zbyt szybko oceniają, a zbyt rzadko patrzą sercem. Ale chcę ci przypomnieć coś ważnego. Twoje tworzenie ma sens. Nie dlatego, że podoba się wszystkim, nie dlatego, że zbierze tysiące lajków, ale dlatego, że to jest twoja prawda, że w ten sposób wyrażasz siebie. To jest twój sposób oddychania w tym świecie, który czasem bywa duszny albo i bezduszny. Każda twoja kreska, każde słowo, każda nuta to ślad twojego istnienia. Ktoś kiedyś natknie się na to i pomyśli: o, ktoś czuł się podobnie jak ja. I może ten ktoś dzięki twojej pracy poczuje się mniej samotny. Nie pozwól, żeby cudze głosy zagłuszyły twój własny. Krytyka zawsze będzie, czasem mądra, czasem tylko głośna od zazdrości. Ale serce artysty jest jak źródło, musi płynąć. Płynąć, by zmienić się w rzekę pomysłów i inspiracji. Twórz więc dalej, nawet jeśli boisz się, że to niewystarczające. Nawet jeśli wydaje ci się, że nikt nie patrzy. Twórz, bo twoja wrażliwość jest darem, a nie przeszkodą. Bo jeśli nie będziesz tworzył, zabraknie tej wrażliwości na tym oschłym świecie. Pamiętaj, sztuka nie jest wyścigiem. To rozmowa dusz, które się jeszcze nie spotkały. Czy twoja dusza nie czeka, żeby opowiedzieć swoją historię? Zaufaj sobie. Twój głos jest ważny. Twoja sztuka jest potrzebna. A świat bez ciebie byłby uboższy. Drogi wrażliwy przyjacielu, wiem, że czasem jest ciężko. Siadasz do kartki albo płótna, bierzesz ołówek, dłuto czy pędzel i nic nie wychodzi tak, jak chciałeś. Linia ucieka, kolory się gryzą, pomysły w głowie nagle wydają się puste i niepotrzebne. W takich chwilach łatwo pomyśleć, może się do tego nie nadaje, może inni mają rację, może powinienem przestać. Ale proszę cię, nie przestawaj. Twoje tworzenie nie musi być doskonałe, żeby było wartościowe. Sztuka nie powstaje po to, żeby zadowolić wszystkich krytyków, ale po to, żebyś ty mógł oddychać głębiej. Żebyś ty mógł zobaczyć siebie w świecie, w którym często czujesz się niewidzialny.
Każdy szkic, nawet ten nieudany, to krok w stronę ciebie samego. To język, którym opowiadasz o tym, co nosisz w środku. A wiesz dobrze, że gdybyś nie miał tego języka, wiele uczuć pozostałoby niewypowiedzianych, zamkniętych i ciężkich. Rysując, malując, pisząc, tworząc, ty je uwalniasz i czynisz wolnym siebie samego. Wiem, że słowa innych czasem bolą. Ludzie często mówią coś mimochodem, nie zdając sobie sprawy, że dotykają czegoś kruchego i cennego, co kosztowało cię wiele wysiłku i trudu. Ale twoja wrażliwość nie jest wadą, jest siłą. To dzięki niej potrafisz dostrzegać niuanse, emocje, kolory, których inni nawet nie zauważają. To dzięki niej widzisz liście drżące na wietrze w promieniach słońca i obok w kształcie statku na niebie. Dostrzegasz rzeczy niezauważalne, ukryte emocje, doceniasz to, co niewidzialne. To dzięki temu twoja sztuka może dotknąć serca każdego drugiego człowieka. Kiedy czujesz zwątpienie, przypomnij sobie, że nawet wielcy artyści mieli swoje złe dni. Każdy z nich siedział kiedyś nad kartką i myślał, że to wszystko nie ma sensu. Ale sens zawsze jest, bo tworzenie to podróż, a nie wynik. To proces, w którym nie tylko robisz obraz, ale też poznajesz siebie. Nie musisz być idealny. Masz być prawdziwy. Twój rysunek, twoje kolory, twoje słowa to nie tylko sztuka, to twoja obecność w świecie. To znak, że jesteś, że czujesz, że patrzysz na życie w swój unikalny sposób. I nawet jeśli dziś tego nie widzisz, ktoś kiedyś spojrzy na twoją pracę i poczuje więź i wejdzie w twój świat. Albo ty wejdziesz w jego świat. Dlatego nie poddawaj się. Nawet jeśli dzisiaj coś cię męczy, nawet jeśli czujesz, że nie masz siły, narysuj jedną kreskę. Jedną, a potem drugą. Nie musisz tworzyć arcydzieła. Wystarczy, że zostawisz ślad. To twój dowód, że jeszcze jesteś w drodze, że wciąż próbujesz, że nie zgubiłeś samego siebie. Świat potrzebuje twojej sztuki, potrzebuje twojej wrażliwości, potrzebuje twojego spojrzenia, innego niż wszystkie. Bo bez ciebie byłby uboższy, mniej prawdziwy i mniej ludzki. Twórz, nie dla lajków, nie dla pochwał, ale dla tej iskry, którą nosisz w środku. A ona, jeśli tylko pozwolisz jej zapłonąć, oświetli nie tylko ciebie, ale i tych, którzy w twojej sztuce odnajdą odrobinę swojego serca. Z całego serca pozdrawiam cię i rozumiem. Twój przyjaciel.